Hello, this is Doc Martin. I'm traveling on today right to the center of Warsaw, Poland.
Witam, tutaj dr Martin. Podróżuję wcześnie rano po Warszawie, stolicy Polski.
As I said, I'm here
Jak już wspominałem, jestem w Warszawie.
in Warsaw, Poland.
Nawet nie marzyłem o tym, że będę miał możliwość, by dzielić się Ewangelią w Polsce.
Never in my wildest dreams did I think that I'd ever have the opportunity to preach the gospel in Poland.
Przyjechałem do Warszawy poprzedniego wieczoru. W ubiegłym tygodniu byłem w Lesznie.
But here I am. I was in Warsaw last night.
W międzyczasie odwiedziłem jeszcze Litwę i Łotwę i ponownie wróciłem do Polski.
Last week I was in Leszno, Poland. I was in Lithuania and Latvia between these two places, but I'm back in Poland now, and I want to talk to you about something important.
Chciałbym zwrócić Twoją uwagę na coś bardzo ważnego. Być może nie jest to coś, o czym chciałbyś słuchać, ale jest to ważne.
It's not something that you might want to hear about, but yet it's important.
Pragnę mówić o trudnościach. Z moich obserwacji wynika, że bardzo trudno jest być chrześcijaninem ewangelicznym tutaj w Polsce.
I want to talk to you about difficulty because, you see, it's very difficult being evangelical Christian here in Poland.
Przechodzą bowiem oni przez wiele doświadczeń.
They've gone through lots of challenges.
Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że Polacy przez wiele lat byli pod ciężkim jarzmem komunizmu, gdy Związek Radziecki zniewalał ten kraj.
Of course, for a long time, they were under the heavy thumb of communism with the Soviet Union oppressing this country.
Myślę jednak, że to nie system polityczny był tutaj największym problemem.
But the greatest problem here is not political, it's not communism.
Według mnie największym problemem jest religia.
The greatest problem is religion, because this country is in the grips of Roman Catholicism.
Kraj ten bowiem jest w uścisku Kościoła Rzymskiego. Czy wiedzieliście, że w Polsce żyje około 40 milionów ludzi, a tylko kilkadziesiąt tysięcy ewangelicznych chrześcijan?
Did you know there's nearly 40 million people living in Poland? But out of that 40 million, there's only some 30,000 evangelical Christians.
Mówię o baptystach, zielonoświątkowcach, ewangelicznych.
I'm talking about Baptists and Methodists and Pentecostals and Nazarene.
Wszystkich razem jest około 30 tysięcy. To jest mniej niż 0,1 z 1%.
All evangelical Christians are only about 30,000.
Z 1 tysiąca ludzi mieszkających w Polsce mniej niż jeden mieszkaniec jest ewangelicznym chrześcijaninem.
That's less than 1/10 of 1%. Out of every 1,000 people in Poland, Less than one is an evangelical Christian.
Nie można tego zdefiniować inaczej, jak tylko trudny obszar, trudne pole misyjne.
There's no way to define this except as a difficult field.
Ale dziękuję Bogu za pracę, jaką On tutaj wykonuje.
Now, I thank God for the work that's going on here.
Dziękuję Bogu szczególnie za zbór w Lesznie, gdzie mieliśmy przyjemność usługiwać na zaproszenie pastora Kamila.
I thank God especially for that great church in Leszno where we were able to preach the gospel for Pastor Camille.
Wspaniała praca jest tam wykonywana.
They're doing a wonderful work there.
Bóg ich błogosławi.
God is blessing them.
Modlą się każdego poranka.
They're praying every morning.
Kiedy byliśmy tam, wstawaliśmy na modlitwę o 6 rano.
We were there, and men got up at 6 o'clock in the morning.
Niektórzy muszą wstać nawet wcześniej, by dotrzeć na czas.
Well, they got up earlier than that and walked in the rain for miles just to be at a prayer meeting at 6 o'clock in the morning.
Nierzadko muszą przebyć wiele kilometrów w deszczu, by dotrzeć na spotkanie modlitewne.
That's difficult.
Jest to trudne. My, Amerykanie i wierzący w zachodnich kościołach, często nie rozumiemy trudności w służbie dla Pana.
Those of us in America, those of us in the Western church, we don't quite understand the difficulties of serving God. We think sometimes that serving God ought to be a piece of cake, that serving God ought to be easy.
Czasami myślimy, że służenie Bogu będzie zawsze bardzo łatwe, ale tak nie jest. W Polsce jest to bardzo trudne.
But it's not always easy. It's difficult here. Maybe you're going through a difficult season.
Może przechodzisz przez trudny czas w swoim życiu, może jesteś w dobrym miejscu, ale jednak przechodzisz przez trudne chwile, a może masz dobry czas, ale jesteś w trudnym miejscu.
Maybe you're in a good place, but going through a difficult time. Or maybe you're in a good time, but you're in a difficult place. Let me tell you just a couple of things about difficulties that I think will bless you in your Christian walk.
Pozwól, że podzielę się z Tobą kilkoma przemyśleniami na temat trudności.
First of all, difficulties can be a blessing and not a problem.
Osobiście uważam, że trudności mogą stać się błogosławieństwem w chrześcijańskim życiu.
Difficulties might be God's way of bringing you to the place He wants you to be.
Po pierwsze, mogą być błogosławieństwem, a nie problemem.
The Scripture says the trial of our faith worketh patience.
Trudności mogą być sposobem, w jaki Bóg przeprowadza cię do miejsca, w którym powinieneś być.
Did you know you get character from the things that you go through?
Słowo Boże mówi, że ucisk wywołuje cierpliwość.
I don't think much character is developed by blessing after blessing after blessing.
Czy wiedziałeś, że charakter buduje się przez sytuacje, przez które przechodzisz?
But when you walk through a hard time in your life, when you walk through a difficult place, like the believers here in Poland are going through, that builds Christian strength and Christian character in your life.
Nie uważam, że charakter człowieka kształtuje się przez otrzymywanie błogosławieństwa za błogosławieństwem. Uważam, że to się dzieje raczej w sytuacji, gdzie człowiek znajduje się w trudnym miejscu, właśnie takim jak wierzący w Polsce.
Problems can be blessings because they can build your character. I'll tell you something else about problems. We shouldn't focus on problems because we've got something great coming our way.
Takie doświadczenia budują chrześcijańską siłę i charakter.
When the Apostle Paul had suffered much, and I don't think anybody can argue that he suffered a great deal, but when the Apostle Paul suffered much, he said, I reckon that the sufferings of this life are not worthy to be compared to the glories that I'm going to receive in the life to come.
Problemy mogą być błogosławieństwem, bo budują twój charakter. Powiem ci coś jeszcze o problemach. Nie powinniśmy się koncentrować na nich, ponieważ przed nami jest coś wielkiego, wspaniałego. Myślę, że nie ma osoby, która by powiedziała, że Paweł nie przechodził przez wielkie cierpienia.
When you go through a difficult time, like I said, you may be going through one right now.
Mimo wszystko potrafił powiedzieć, że cierpienia tego świata nie są nawet warte porównywania z chwałą, którą doświadczy w przyszłym życiu.
When you go through a difficult time, don't complain, don't bellyache, don't whine about how tough things are.
Kiedy będziesz przechodził przez trudny czas, może teraz przechodzisz, chcę dać ci ważną radę.
Think that God might be working something better in your life. God might be building your character. But think about this.
Nie marudź, nie skupiaj się na tym, jak bardzo ci trudno.
Think about heaven. Because the things that you're going through, though the burden might be heavy on your shoulders, the things that you're going through is light when you compare it to eternity.
Pomyśl raczej, że Bóg może uczynić coś wspaniałego w twoim życiu, ukształtować twój charakter. Myślę o niebiańskich rzeczach, bo problemy, przez które teraz przechodzisz, są niczym w porównaniu z wiecznością.
The fact that God has a place prepared for us, that one of these days, all of our troubles, all of our struggles are going to be over.
Bóg ma przygotowane miejsce dla nas, gdzie nie będzie już problemów i zmagań.
One of these days, we're going to be in the presence of Jesus.
Tego dnia będziemy chodzić w obecności Jezusa.
And no matter how hard it is now, up there, we're going to rejoice forever.
Nieważne jak trudno jest teraz, ważne jest to, że tam będziemy radować się na wieki.
I want to encourage the people in Poland, and I've tried to in these days, that though it's difficult, the hand of God is with them, and the hand of God is blessing them, and there's a hand of God to prosper them.
Chciałem zachęcić ludzi w Polsce. Mówiłem im, że mimo trudności Boża ręka jest nad nimi i Pan ich błogosławi i sprawi, że będą obfitować.
There's a greater day coming when we'll all be blessed forever in the presence of God.
Wspanialszy jednak dzień dopiero nadchodzi, kiedy wszyscy będziemy błogosławieni w Bożej obecności.
I hope you'll count your troubles like that. If you're having problems today, rejoice in those problems.
Mam nadzieję, że patrzysz na swoje problemy właśnie z tej perspektywy.
They might be building your character. And one thing's for sure, they don't compare to your eternal reward.
Jeśli dziś masz problemy, raduj się z nich, bo kształtują one twój charakter.
Well, that's my message for today, all the way from Poland.
Jedno jest pewne, nie równają się one z wieczną nagrodą.
Now I'm traveling on.
To moja wiadomość z Polski. A teraz wracam do domu.